To ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym już osiemnastym odcinku serii Max Payne. Od razu przepraszam was, że, że tak się coś gratnie. Nie wiem, dlaczego to się dzieje. Coś się zjebało po prostu i chuj, kurwa, nie wiem. Pieprzony komp, go palnę, to nie będzie w sześćdziesięciu, mimo że Fraps jest ustawiony trzydzieści. Nie wiem, czemu to się tak dzieje, ale odczujecie takie te, no i ja nic nie zrobię, nie wiem, czemu to jest. Że to kwestia, żeby się komp nagrzał. Nie wiem. Mi też jak normalnie gram, to też coś cholera skacze. To przecież nie powinno nic się dziać, ściąć ani nic. Nie wiem, co się stało.
Teczka na stole nie wróżyła nic. Najemnicy działali starannie, łącznie z robotą papierkową.
Znowu brakuje trochę towaru. Jeden z chemików chciał wziąć działkę na prywatne przyjęcie. Na razie zamknąłem go w celi B siedem w starym laboratorium.
Byłem na tyle blisko, aby usłyszeć tajemnicę zza następnych drzwi. Którego?
A nawet się dotknie, no kurwa! Ja pierdolę! Zrób coś dobrego, to się jeszcze tu kurwa coś zjebie. Znaczy nie mówię, że to wasza wina, tylko pieprzony komp, ja pierdolę, się cnąć musi. Jakoś to wytrzymam, ale... Nie wiem. Ale idzie ciężko naprawdę, będę się chyba wściekał w tym odcinku, po prostu kurwa. No. Dobra, jak ktoś tam był, to zginął. No ale na takich lagach grać, Jezu, znowu. Aha, dobra. Trzeba było zakręcić. Tu ktoś jest na pewno na dole.
Ładunek założony. Powtarzam. Ładunek założony. Trzy.
A tu chuj strzela. No ja pierdolę zać.
Ładunek założony. Ładunek założony. Trzy.
Ja pierdolę, jak się to tak nie kurwa.
Ładunek założony.
O, tamten strzela. Mm, nice, muszę tu przejść.
Jakbym tu mógł skoczyć. Mm, mogę. To się tak nie, kurwa, co jest? Nawet Max mi się tnie, jak South Parka kończyłem już. <coughs> To też miałem ten pieprzony problem, się coś... Widzę, że to coś z kompem chyba. Ja pierdolę, kur... Kurwa mać, zara jebnę. Kurwa. Tam jakiś ciul szedł, no ale... No i chuja. Jedynym sposobem chyba jest zrobić tak. Dobra, teraz berety już nie mam. Kolta.
Beczki zaminowane.
Czemu do kurwy nędzy? Sorry, sorry, że tak przeklinam w tym odcinku, ale tak będzie, się coś... Cholernie tnie, coś z kompem chyba jest, no bo South Park mi się ciął, teraz to mi się coś tnie, nie wiem. Dota było w porządku wszystko, a tu nie wiem dlaczego. Może kwestia tego, że... Mm, że kompa też mnie... Presja czasu, bo ja to na nas bardzo wcześnie nagrałem, może temu, nie wiem. Otwierać to, no. Jak ja mam tu przejść teraz, kurwy nędzy, ja pierdolę, no. Otwierać! O właśnie.
Doznał uszkodzeń.
Yy, całkiem duże. Całkiem... A tu jest autodestrukcja. W Court Seal, bo wszystkie dowody chcą mm, zniszczyć jakieś. I przy okazji Maxa.
W ogóle to, żeby to wszystko na niego robili. No jednym strzałem, no. A pierdol się, kurwa. Ja pierd... No przecież... Nie no, no ja tu zaraz krew zaleję. Jeszcze nie dość, że się... Nie to jeszcze... To mnie jeszcze krew zalewa, jeszcze się to i to wszystko przez to jest. No ile on tej amunicji ma? pięć tysięcy? No dobra. Co dalej? Chyba. Tak, to trzeba... Aha. A, trzeba tak, normalnie ja świruję. Ale z takiej wysokości się zabija? Kurwa, jeszcze... No czemu się tak tniesz? Przez chwilę było dobrze, a potem się coś zaczęło. Może znowu karta, ja pieprzę drugi raz. Bo już raz wymieniałem kartę, się grzała. No nie wiem. Chyba trzeba zawrócić, ale ja też czasu nie mam, bo... Mam piętnaście minut. Nie. <coughs> Mhm. Tak ja mam tu przejść, ludzie, teraz. No tego zabiłem, no dobra. Szukać drzwi jakieś trzeba. Albo do okna wejść. Albo... Co? Coś się świe... A. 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 A tak. No traf chociaż.
Traf chociaż raz do kurwa. Dobra, amunicji pełna amunicja, jak mówię, już mamy, a to jest druga misja dopiero. Także no widzicie, mówiłem, szybko amunicję odzyskamy. Mamy już prawie wszystkie bronie dostępne. Good job. Możecie tak jeszcze raz zrobić. Tylko tam. Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. O, o, się ładnie wyleczę. A zaraz mi tu za drzwi skoczy. Dokładnie. Jeszcze tam. A się zabił. Ładnie, ładnie, ładnie. Pomagacie mi, dziękuję. Chociaż wy. Chociaż wy. I co dalej? Hmm. To już w szafce, w szafkach coś jest? Jest! Mołotow. A w tej nie ma. Nie, nie ma. Dobra, dalej. Trzeba... Stąd wyszliśmy. A, trzeba...
Nawiązałem kontakt z przeciwnikiem.
Granatę chciał rzucić. To jest bardzo nie... Pierdalaj.
Monitor wskazał mi drogę.
Dwóch. Muszę użyć teraz. Za zaraz ci wskażę drogę. Tylko tego jeszcze trzeba zabić. Dobra. Zaraz, zaraz, zaraz. I tak ładnie dużo życia mam. Na razie się ogarnęło. trzydzieści F P S-ów jest. To jest dobrze. Ale no wybaczcie, że się tak wściekam. Po prostu może to kwestia tego, że się musi rozgrzać.
Schematy pokryły wszystkie ekrany, z wyjątkiem jednego. Jeden ekran pokazywał windę oznaczoną D sześć. Gdzieś przede mną, za piecami, w samym sercu zakładu.
Mm, już idzie. Ła! Tak, dokładnie. A ja chciał się zaskoczyć, a my... Jep. Dobra, nie mam już amunicji do... Mam. Śrutowa. Trochę wolna. Ale też dobra. O, tam na dole lecą. Będę strzelać?
Dobra, jeden leciał. Zaraz drugi. Od leci. Ładnie? Mm. No muszę zejść. Pro. Ja ich zabijam, myśląc, że to dodatkowo, a tu jednak musiałbym się z nimi skontaktować, tak czy siak. Skonfrontować, no ale... Mm. Amunicja M siedemdziesiąt... Oooo, hu, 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 hu. Z rakietnicy do ludzi. Nie, no nie, no nie. Zamknięte znowu. Hmm. Aha, no tu powinno się iść przecież. Przecież... O kurwa. Chyba że przez garaż. No do windy, no. Mm. Do windy, ale gdzie? W którą stronę? No to chyba było jednak dodatkowe. Tu nic nie ma. Tu byłem. A, w tej, w tej się nigdy nie dałeś, no tak. Ech, tu amunicja, no tu byłem. No tu jest zejście, no to... Też to coś znaczy, nie? Kurwa, no jeszcze... Ile ja mam czasu jeszcze, powiedzcie? No, dziesięć minut, no nice. Będę teraz pięć minut szukał... Stąd wyjścia. Cold Steel. I zimna stal. Chyba. Chyba zimna. Nie, nie wiem, nie wiem. No to co? M, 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 coś z tym może? Nie. Hmm. Tu się schodzi, no dobra, ale po co? Pytanie to po co? Sorry, że się tak gubię, ale już nie pamiętam. Tu, tu się nie da wejść. Chyba że się trzeba cofnąć. No nie. To jest tylko jedyna droga, którą można... A chociaż tu jest coś może. Fa, a tu nie. Nie to... O, z tym coś trzeba zrobić, mi się wydaje, ale tu nie ma żadnych przełączników. Tu się nie da wejść. Tu się nic nie da zrobić. No trzeba sobie przejść wszędzie. No, albo z tym. Nie.
Wskaż mi drogę. Coś. To jest zamknięty garaż. Trzeba ten garaż po prostu żyć. Tym. Tylko jak to uruchomić? Eee. Chyba, nie pamiętam już zresztą. To jakoś tak. Się... A, dobrze było. Dobrze było. Już wiem. <coughs> Dobrze myślałem. Dokładnie. Się sorry, że tak ten, ale wolno myślę też. A po prostu się ściekałem na to i... No aha, to jeszcze trzeba dobić, no ta. Ale nie no, przecież wiadomo to było. Że tu będą czekać na nas z Cold Steel. Dobra, z M siedem. Po to ono jest. A drugi nie przeżył. Ta, drugi dostał, ale ten co? Się sfuks-, sfuksił.
Przyjąłem. Sterowanie pieca zniszczone. Powtarzam, sterowanie pieca zniszczone. Ładunki podłożone.
<coughs> A strzelaj, strzelaj, panie. Tylko tu jeszcze są te... Właśnie, mogłem to tak zrobić. No i by był... Było pięćdziesiąt razy mniej amunicji zużytej, ale on... I tak tą amunicję ma, no to... Jeszcze tu jest. Także mam zapas. Trzeba przeładować, bo teraz mam zapas. A do berety widzicie, tu się już beretę nie używa. W tym rozdziale to jest... Oj! Oj, oj! O kurwa! Ja pierdolę, to to... Eee, to to ciulstwo, no trudno. To trzeba... Pamiętam, to się z tym troszkę męczyłem. Trzeba uważać na ogień. I to jeszcze... Jeszcze tu są miny. I tu oni na końcu chyba będą, jak pamiętam. Tutaj.
Dobra, z tym to już nie problem. Ale tam będą właśnie oni. I epicki wyskok byś strzelił może! Kurwa! Tak, tak miało być epicko. A to następni! Ach, się skampił. Się z drzwi nieźle się kampił po prostu. I z rakietnicy do ludzi! A ja też zginąłem. Nie jest dobry. Widzicie, ilu tu jest, kurwa? Już się wjebałem do niego. A nie. Tu jest kolejny, a! A. <laughs> Jakby za pierwszym razem Sigla trafił, jednak się tam jeszcze wrócimy. Coś mi się tak wydaje. Tylko z, z Coltem. No to wszystkich zabiliśmy, a szkoda tutaj nie przyjść po, chociażby po apteczki. Których wiadomo mamy dużo, ale życia mało. Znowu coś. I co się stało? Co, co się tutaj stało, ja się pytam. Co takiego? Ile jeszcze zostało mi? No, trzy minuty, muszę się pośpieszyć. God damn it. Trzy minuty, nie wiem ile jeszcze zostało rozdziału, ale trochę już prze przeszliśmy. Że ja się tu będę śpieszył. Powoli. Trzeba jebnąć znowu. Ach, kurwa. Mi chuje zawsze z, za, zaś mi będą przeszkadzać. Mm. No nie ma go już. A tu jebnę go, ta. O kurwa. Tu się da jakoś inaczej wejść? Czy będę musiał... Tak, powinno się... <coughs> Choć, choć nie, nie pamiętam już. No, chyba będę musiał jumpa zrobić. I... No chyba jednak nie.
No po tych drewienkach trzeba jakoś. No a tym się też pali, no to nie wiem. No to przecież coś wyłączyłem, no kurwa. Mhm. Aha. No tak. Ale to i tak nie. Ten. A wejdziesz, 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 wszedłeś. Tu jest już ta słynny... Mm, Iles. <coughs> Zdążyłem przed chwilą net, więc fajnie. <coughs> I to będzie już koniec rozdziału numer dwa. I słynna winda T sześć. No więc wchodzimy. Mam nadzieję, że się pomagało. Pomag... Puf. Mam nadzieję, mam nadzieję, że się podobało. Widzicie, jak się tak rano wstaje, to się takie pierdoły gada. Net komputer jak musi wcześniej, wcześniej nagrywać, to też się coś musi się rozgrzać najpierw. No i potem już było ok. Pierwsze minuty lagowało. Albo pół. Mam nadzieję, że nie pół odcinka, tylko pierwsze minuty, tak jak mówię. A potem no jakoś już to było. No to ja się, się z wami żegnał, ludzie. Tylko wejdę do tej windy D sześć i za...
Ściągam intruza.
A to jeszcze nie, jeszcze tutaj będzie jednak walka. A jednak to nie koniec. Jeszcze jedna chwilę. Tu zjeżdżają. Więc no... Przy...
Naprzód.
No i koniec. To tylko dwóch było, ale... Ale zawsze.
Przyjąłem.
Rozdział trzeci, D sześć.
Czułem się jak detektyw z filmu, Bogart w roli Marlowa albo sama Speeda szukającego sokoła maltańskiego, aby wyjaśnić wszelkie tajemnice. Idąc po śladach, zamierzałem dotrzeć do ostatecznego objawienia, nawet jeśli równocześnie dotarłbym do zimnego grobu.
Nie to już.
Nie możecie tego zrobić. Moi ludzie ciągle są w środku.
A może wiesz, czemu to nazwano Operacja Truposz?
Chyba już nie żyje.
Myślę, że już nie żyje.
Do dzieła.
Uwaga personel. Uruchomiono procedurę samozniszczenia. Nastąpi zniszczenie D sześć. Natychmiast ewakuować kompleks.
Mamy towarzystwo.
Powtarzam. Uruchomiono procedurę samozniszczenia. Powtarzam. Uruchomiono procedurę samozniszczenia. Udać się natychmiast do D sześć.
No i tak, no jak widzicie, na początku już tak chcieli zabić, ale e, lek mówiąc krótko, nie udało się. No i więc ja będę się z wami żegnał. Wiecie, jak ja was lubię i chciałbym jeszcze nagrać, ale nie dość, że reguła, to jeszcze czas. Jeszcze z dwie po. Muszę się jeszcze ubrać i iść do szkoły dzisiaj, jutro, a ten odcinek powinien pojawić się w piątek. Jak się pojawi w piątek o godzinie piętnastej, czyli wyrobiłem się, no ale to, to wytłumaczę wam w kolejnym fil-, filmu informacyjnym, bo teraz już, no jak mówię, czasu nie ma, no to ja się z wami żegnam, to narka.
Uwaga personel.
Eee, narka, eee, papa.
Uruchomiono procedurę samozniszczenia. Proszę udać się natychmiast.